Dzień dobry, dzień dobry, drodzy widzowie Siewietv. Dzisiaj w ten piękny, mroźny, ale słoneczny dzień jestem w Sieradzu, przy szpitalu, przy tężni solankowej, która się właśnie obok szpitala mieści. No ta tężnia jest większa niż w Zduńskiej Woli, bo ostatnio mieliśmy okazję oglądać tężnię w Zduńskiej Woli. Była mowa na ten temat, jak to wszystko wyglądało. Tutaj w szpitalu, przy szpitalu w Sieradzu ta tężnia jest no większa, nie, nie powiem trochę większa, no większa jest niż w Zduńskiej Woli. Troszkę bardziej rozbudowana, jest zadaszenie zrobione. No pięknie to wygląda tutaj właśnie w ten taki pogodny zimowy dzień. No to bardzo proszę, żeby Państwo sobie zobaczyli. Będzie króciutki filmik, jak ta tężnia wygląda.